To błoto dzisiaj robi robotę, bo mamy chyba kawałek sreberka. Średniowieczna moneta najprawdopodobniej. Odważnik monetarny. Tylko musiałbym go wyczyścić. No, akurat z wodą dzisiaj nie problem. Zaraz tutaj go zamoczymy trochę. Dwie ciekawe rzeczy. Na pewno film krótki, ale dwie ciekawe rzeczy. Pierwsza, warto tu wrócić. Musi tu leżeć sporo takiego srebra. Zresztą ja to wiem, bo już byłem na innych polach tutaj. Druga rzecz, no udało się ocalić dzisiaj jedno średniowieczne sreberko. Nie... Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Ja oczywiście maszynka i tak dalej. Lecimy na poszukiwania. Dochodzi godzina 8, dlatego jeszcze lekka taka szarówka, ale zaraz będzie widno. Ciekawe miejsce sprawdzone na dziś. Wyszły mi tam trzy średniowieczne monety. Ostatnim razem trzy piękne sreberka, także no piękne to nie były, stan już taki, wiecie, trochę podniszczony, ale tam jest szansa coś jeszcze ciekawego wyciągnąć, także lecę tam. Ostatnim razem było tam ściernisko, tak. Tym razem będzie już posadzona fasola, ale farmer pozwolił, także spróbujemy. Nie przedłużam. Dawno filmu nie było w sumie na kanale. Od jakiegoś miesiąca, ale tak, ostatnie wypady, totalna lipa. Tak się zdarza, a ja was nie będę męczył po prostu tym, że nic nie wyszło, bo to nie ma sensu, żebyście oglądali na siłę. Mam nadzieję, że dzisiaj coś ciekawego wyjdzie. Temperatura odczuwalna, myślę, że 0 stopni. Jest tak już, wiecie, koniec listopada, zimowo, że tak powiem, ale dam radę. Poszukuję już od dłuższego czasu, nie da się ukryć. Trochę się właśnie ogarnąłem. No zobaczcie, się trochę ogarnąłem. Byłem tu już, mówiłem wam to wstępie. Ciekawe miejsce, jestem z drugiej strony farmy tym razem. Fasola jest posadzona, no zobaczcie, jak to wygląda. Ale jak już mówiłem, trochę szukam, jest warto. Pogoda ekstremalna, już powiem, tak zastanawiałem się, chodząc trochę po polu, czy ja mam coś nierówno pod sufitem, czy co. To jest taka dość ekstremalna pogoda, pada cały czas. Pierwszy sygnał dzisiejszego dnia. Miałem już ich parę, ale nie chciałem wam nagrywać. Być może to jest rozfarting zajechany, ale nie dam sobie głowy uciąć, trzeba było go przeczyścić. A pogoda jest jaka jest niestety. Także będziemy to rozkminiać na podsumowaniu. Jest ciężko, zobaczcie, ile kurde błoto się klei do wszystkiego. Ale będzie super dzionek, tak mi się wydaje. Także takim sygnałem zaczynamy. Później zobaczę, co to jest, bo nie dam sobie głowy uciąć, że to jest Charles I rozfarting. Być może, a być może nie. Zobaczymy później. Powiem wam tak. To błoto dzisiaj robi robotę, bo mamy chyba kawałek sreberka. Średniowieczna moneta najprawdopodobniej. Sam się przykleił do pointera. Tylko wiecie, no nie wiem, jak mam obczyścić bez statywu. To jest hammer? Tak, to jest hammer. Tak, jest, zobaczcie, jak się klei. To jest akurat dobre dzisiaj. Mam jakieś przybliżenie. Nie wiem, obczyszczę wam to i ten. I będzie zaraz pokazane, bo jedną ręką to sobie mogę. Leje, pada, ale jest dobrze.
Jest hamereczek, także cieszę się. Najprawdopodobniej jest to Edward Halfpenny. Jak to wyostrzy, zobaczymy facjatę. Sorry za takie ujęcia, ale dzisiaj sobie jakoś muszę radzić jedną ręką. No i zobaczcie, tutaj siedzi, o ile... O, siedzi Edzio jakiś. Halfpenny mi się wydaje, Edward. Chociaż może być Henry. Nie wiem, będziemy to identyfikować później. Dobra, siedzimy na srebrze, na średniowieczu, także ja się cieszę. A w zasadzie mam GoPro, także może będą inne ujęcia. Dopiero mi się przypomniało, to jest chyba niestety tylko guzik. Wszystko jest tak zaklejone, że tego się nie da, wiecie, tutaj w tym momencie opisać nawet. Nie no, guzik. Ale jakiś może ładny nawet. Kolejny sygnał. Ja już się wstępnie trochę wam obczyszczam, bo no jest tragedia, jeżeli chodzi o, wiecie, o pogodę, o błoto. Nie da się tego tak nagrać. O, mam, bo <laughs> przed chwilą nagrywałem, mam tego hamera, to tak strasznie było. No, ale jest kuleczka. Wyskoczyła moneta, ale czy to srebro, czy miedziak? Nie wiem. A, najprawdopodobniej jakiś halfpenny. A skorzystajmy z wody. Się umyję. Mówię wam, jest tragedia. No słabo, słabo będzie widać cokolwiek, ale po kąpieli. Jakiś halfpenny zajechany. Kręcę się koło tego hamerka. Tylko że to jest najgorsze miejsce na polu w tym momencie, bo jest najbardziej zalane. Ale może warto. Na oko. No i w zasadzie to nie jest metal. Kamyczek. Kinder niespodzianka. Zabierać go, targać do gabloty? Chyba tak. Mam plan wystroić sobie gablotkę w takich naturalnych rzeczach. Przyda się chyba taki kamyczek. Nie wiem, co to za kamień, nie znam się na kamieniach, ale ładne, jeszcze jak go się dotrze, bo to jest białe, bo trzeba to dotrzeć od błota. Taki fajny, nie? Kozak. Zabieram. Się na niego po prostu jakieś hamereczki postawi na którąś stronę i będzie służył do wystawy w domu. Jest ładny sygnał. Już wam pokazuję. Za dużo też nie będzie widać, ale jak wostrzę jest Wiktoria. Farting. O, ale moc, jest moc dzisiaj, powiem wam, z tym błotem. No jest tutaj, nie wiem, no też baba na wozie, no. Niestety, no zobaczcie, nie mam nawet jak tego wam pokazać, ale pokażę wam wszystko na podsumowanie oczywiście. Wychodzi tutaj dużo, także warto, nawet i w taką pogodę. Jezus, ale powiem wam, coś by się przydało zrobić na to błoto. Najgorzej z cewką jest. Robi się tak ciężka, no i oczywiście gumowca. Nie wiem, czy to coś współczesnego, czy starego. Ciężko powiedzieć, jest tak przybrudzone. Ale wygląda ciekawie, taki jakiś zaczepek. W dziwnym takim stylu. No jak stare i do czego, nie wiem. Postaram się ustalić oczywiście. Ciekawy fant. Czuję się, jakbym był co najmniej na Tamizie.
A nigdy na niej nie byłem, ale zobaczcie. Sobie wypłukam. Jest guzik. Tak, proszę bardzo, guziczek. Dużo sygnałów w takim terenie ciężkim, ale próbuję coś wyłuskać jeszcze, także może kolejne sreberko. Jak będzie drugi hammer, to już spokojnie mogę zabierać się do domu. Muszę ogarnąć wszystko i siebie co jakiś czas, bo chyba najgorsze warunki możliwe w tym roku mi się trafiły, nawet mnie nie widać. Ale jest tak mokro, ale pozytywnie. Tylko to trzeba doprowadzić trochę do ładu i myślę, że już takie ostatnie podejście, 4 godziny chyba wystarczy w taką pogodę, bo ciężko jest. Ciężko jest przez to błoto, bo buty ważą po 10 kg ekstra, później szpadelek. No i jeszcze na końcu jak do cewki się naklei z 2 kg, to też jest ciężko, także nawet Ideus nie jest taki lekki wtedy. O, ledwo oddech łapie, ciężko jest, naprawdę ciężko. Ale jak wam się podobało i jak wam będzie się podobał hamerek, który jeszcze nie wiem jak on jeszcze, musimy go rozszyfrować, ale to na podsumowaniu, to pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja, a ja lecę już na takie ostatnie podejście i podsumowanie chyba za chwilę. To jest kawałek klamerki jakiejś ładnej. Nie wiem, który wiek, ale postaram się ustalić. Muszę się dokształcić w ogóle na temat klamerek, bo najprawdopodobniej mam odważnik monetarny. To musiałbym go wyczyścić. Ciekawe, czy coś na nim widać jeszcze. A akurat z wodą dzisiaj nie problem. Zaraz tutaj go zamoczymy trochę. Ja już chodzę, wam mówię, po jakiejś obłoconej ziemi. Tak, to był odważnik monetarny. No nie będę go tutaj szorował, męczył, ale konkretny chyba. Także odważnik z wagi kupieckiej. Kurde, za jaką monetę odpowiadał, nie wiem, ale na pewno dużą. Także konkretny odważnik. No nie jest cały, ale no jest fajne znalezisko. Trochę lat sobie liczy. Także nie tylko srebro, moi drodzy. Jezus. Utykam tutaj. Wracam do sprzętu i kopię dalej. Ale momentami to już jest przesada. No, gumowce to jednak bezcenne czasem. Poddałem się 4 godziny, ale jestem tak przemoczony. Są 4 stopnie, odczuwalna 0. Wracam już na parking. Jak mówiłem w poprzednim ujęciu, poddałem się, ale ładna chatka. Podobałem się w takim stylu chatki. Idę tam moje autko gdzieś. Zmykam, przebieram się. Pora się przebierać, zobaczcie, to jest sucha bluza, a to jest bluza przemoknięta, także nawet przeciwdeszczowe ciuchy nie pomagają w taką pogodę. Dwie ciekawe rzeczy.
Na pewno film krótki, ale dwie ciekawe rzeczy. Pierwsza, warto tu wrócić. Musi tu leżeć sporo takiego srebra. Zresztą ja to wiem, bo już byłem na innych polach tutaj. Także i powychodziło w zacnych ilościach. Druga rzecz, no udało się ocalić dzisiaj jedno średniowieczne sreberko. Nie wiem jeszcze jakie, zobaczycie to na podsumowaniu. Nie patrzę nawet teraz, bo mam łapy normalnie zgrabiałe. Tą ręką, co trzymam kamerę, to czuję, że mi normalnie odpada, także ja się przebieram, wracam do domu i podsumowanie.
Krótkie podsumowanie tego błotnego wypadu. Możecie zobaczyć Armagedon guzików od wyboru do koloru. Jakieś różne dziwne śmieci. Najgorszych śmieci oczywiście się pozbyłem. Kamyczek zostaje. Zobaczymy, może go zużyję. Tutaj nie wiem, czy to jest koninka, czy to był stary klucz. Mam zagwozdkę. Może jakiś właśnie element uprzęży. Albo jakiś klucz. Nie mam pomysłu, nie mogłem też nic ciekawego znaleźć. Tutaj mamy trzy monetki miedziane. Wiktorię. Halfpenny jeszcze się w miarę zachowała. Halfpenny farting, co ja mówię, oszukuję was. No, taka ładna Wiki. 1860. Tutaj mamy halfpenny. Tutaj kolejny farting, ale zjedzony do cna, także nie wiem. Jakieś ołowiksy, jakiś trapez ołowiany, jakaś sztabka, tutaj jakaś nóżka. No, oczywiście muszkietki i tak dalej, klamerka. No i takie dwa najciekawsze fanty. Odważnik właśnie z wagi kupieckiej. Zachowało się jakieś chyba 60%. Próbowałem właśnie znaleźć, co to jest. I jak myślę, że 60% to był to odważnik dwuuncjowy, bo to, co zostało, waży jakieś 35 gram, czyli te 40%, co brakuje, to akurat by było około 60 gram, czyli 2 uncji do wagi pomiędzy XIV a XVI wiekiem. Wiecie, waga taka szalowa. Być może wielu z Was kojarzy taką, na jedną się właśnie kładło odważniki, a na drugą rzeczy, które się ważyło. Służyła no co, kupcom, karczmarzom, rzemieślnikom, do odważania po prostu jakichś rzeczy. No i tutaj mamy hamerkę, fan wypadu. Taki tyci, aż Wam przybliżę. Edward najprawdopodobniej od pierwszego do trzeciego nie jestem w stanie go, wiecie, dokładnie rozróżnić, ale to jest na pewno Edward pomiędzy właśnie pierwszym a trzecim. Portrecik widzicie w miarę zachowany. Long crossik tutaj. I to jest farting, a nie halfpenny, jak mówiłem. Także no, tyci sreberko, fan wypadu. No i myślę właśnie ten odważnik. Szkoda, że nie cały, ale no trochę właśnie pogrzebałem. Także odważnik pomiędzy XIV a XVII wiekiem. Z wagi właśnie takiej szalkowej czy szalowej, nie wiem jak to się dokładnie wymawia. Tyle się udało znaleźć. Nie przedłużam już tego filmu. Jak Wam się podobało, to pamiętajcie oczywiście łapka w górę, subskrypcja, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a dotrwaliście do tego momentu. I widzimy się gdzieś na kolejnych poszukiwaniach. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć!